Na moim stole ląduje kolejny głośnik, głośnik bezprzewodowy, który będzie łączył się z naszymi urządzeniami za pośrednictwem technologii Bluetooth. Nazywa się on bardzo, bardzo szumnie SuperStar Monster Blaster i tak naprawdę ta nazwa już nam zapowiada, że będziemy mieli do czynienia z naprawdę mocnym zawodnikiem i w rzeczywistości faktycznie tak jest. Jest to głośnik no jeden z najbardziej, naj, najgłośniejszych, bezwzględnie najgłośniejszych i najbardziej przenoszących szczególnie niskie tony, które tak uwielbiam, jakie były u mnie na testach. Głośnik dość ciężki, siedem i pół kilo, to od razu warto zauważyć, że jeżeli będziemy chcieli go brać gdzieś ze sobą no, w dalszą podróż, to trzeba naprawdę mieć solidny biceps, żeby to urządzenie ze sobą przenosić. Ze względu na to, że producent nam i anonsuje, że będzie ten, to urządzenie pracowało do dwunastu godzin na wbudowanej baterii, nie jesteśmy w stanie tego naładować ze zwykłego złącza U S B, pewnie trwałoby to zbyt długo. Mamy w zestawie zasilacz, zasilacz dedykowany do tego głośnika o prądzie trzy i pół ampera i napięciu osiemnastu woltów. Do tego zasilacza producent nam dostarcza również przewody wszelakiej maści, tak abyśmy mogli go w dowolnym miejscu na ziemi podłączyć do instalacji dwieście dwadzieścia lub sto, dwieście trzydzieści lub sto dziesięć voltów. Samo urządzenie wykonane bardzo estetyczne, bardzo solidnie, ja nim co prawda nie rzucałem, ale robi wrażenie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo e, przemyślnie zbudowanego. Elementem głównym, takim centralnym jest rączka, rączka z tworzywa sztucznego. Po dwóch stronach tej rączki znajdują się osłony, osłony wykonane z, wykonane z metalu, za którymi kryją się same przetworniki, głośniki, inaczej rzecz ujmując, które będą emitowały dźwięk właśnie w charakterystycznej dookólnej, czyli trzysta sześćdziesiąt stopni, zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie tej e, rączki. Głośnik w bardzo elegancki sposób jest sterowany. Panel sterowania to zespół diod. Głównym centralnym elementem jest włącznik. Prawa i lewa strona to są przyciski do regulacji głośności. Mamy również przycisk do regulacji trybu pracy głośnika. Podczas regulacji głośności wyświetlają nam się diody, które nam pokazują, w którym miejscu, jeśli chodzi o, o głośność, się znajdujemy. Jeśli chodzi o przycisk Mode, czyli do zmiany trybu pracy, możemy przełączyć głośnik w tryb indoor lub outdoor, czyli tryb wewnętrzny lub zewnętrzny, tak aby charakterystyka jego pracy została automatycznie przystosowana do panujących warunków. Druga strona głośnika, a to panel, panel chroniony e, uszczelką, ponieważ producent zadbał o to, żeby ten głośnik był wodoodporny, kroploszczelny, tak aby w momencie, kiedy pojawią się jakieś przelotne opady deszczu, temu urządzeniu nic nam się nie stało, jeżeli będziemy go używali gdzieś na zewnątrz, no bo ze względu na swoje parametry jest ono przeznaczone do kręcenia grubych imprez właśnie gdzieś pod chmurką. Pod uszczelką znajduje się zestaw gniazd, gniazd do zasilania. Mamy złącze U S B, do którego będziemy mogli podłączyć nasze urządzenie mobilne celem jego naładowania. Do dyspozycji mamy prąd jednego ampera, mamy wejście kablowe aux in oraz mamy złącze mikrofonowe. W, jeżeli zdecydujemy się na podłączenie mikrofonu, automatycznie moduł Bluetooth się wyłączy, tak więc nie jest to absolutnie żadna funkcja karaoke, po prostu głośnik będzie chodził jako wzmacniacz. Nie mamy tutaj również linii opóźniającej, tak więc mikrofon, jeżeli będzie blisko głośnika, będzie powodował sprzęganie, tak więc nie będziemy go mogli na demonstrację używać jako e, nagłośnienia. Od spodu mm, producent wyposaża ten głośnik w dość szerokie, dużej powierzchni nóżki, które będą, nóżki gumowe, które będą no, zapobiegały jakiemuś tam przesuwaniu się po stole, ewentualnie przenoszeniu, przenoszeniu drgań na, na stół czy na meble, na których ten głośnik sobie ustawimy, a gra on naprawdę, naprawdę bardzo mocno. Słuchajcie, podczas tego krótkiego testu muszę przyznać, że byłem bardzo mile zaskoczony. Może nie zaskoczony, bo spodziewałem się po takim dużym urządzeniu, że będzie ono mocno grało, ale faktycznie spektrum przenoszonego dźwięku jest na dość wysokim poziomie. Zarówno mamy dół, czyli ten bas, bas mocny, który oprócz tego, że słyszymy, to również go czujemy oraz wysokich tonów też nam tutaj absolutnie nie zabraknie. Oczywiście korzystając z, z aplikacji, aplikacji na nasze urządzenia mobilne, możemy jeszcze dodatkowo za pomocą equalizera sobie tą charakterystykę dostosować do naszych upodobań, ale naprawdę te przetworniki, które są użyte w tym urządzeniu, dają nam gwarancję, że będziemy mogli e, no, delektować się pełnym spektrum, pełnym spektrum przenoszonych dźwięków. Głośnik gra naprawdę bardzo, bardzo, bardzo głośno. Ja uruchomiłem go na pełny regulator, tak żeby sprawdzić, czy nie będą powodował, nie będzie on powodował jakichś zniekształceń, czy głośniki to e, przeniosą, czy ta um, kratka, siatka zabezpieczająca te głośniki nie będzie rezonowała, tak więc faktycznie tutaj się nic złego nie dzieje. Niemniej jednak dla mnie takim poziomem maksymalnym, jaki byłem w stanie tutaj w takim domowym użytkowaniu z przyjemnością konsumować, to był, to była połowa, połowa całej skali dostępnej do dyspozycji dla użytkownika. Zawsze prosicie mnie, żeby posłuchać sobie, jak ten głośnik reprodukuje dźwięki. Ja nie uważam, żeby to miało jakikolwiek sens, ale zawsze jestem otwarty na Wasze sugestie, tak więc zapraszam bardzo. Proszę, uruchamiam muzykę na tym głośniku.
Ja obok tego głośnika siedzę, tak więc oprócz tego, że słyszę tą muzykę, to również zapewniam Was, że ją czuję. Ten bas zdecydowanie do mnie, do wnętrza mojego ciała dociera. Słuchajcie, urządzenie zrobiło na mnie naprawdę bombowe wrażenie. Chciałbym je mieć u siebie, u siebie na... Zachęcam Was do komentowania. Jeżeli używacie takiego typu głośnika, to napiszcie, jak ono się u Was sprawuje w dłuższej perspektywie czasu. Napiszcie o swoich wrażeniach, jeśli chodzi o jakość reprodukowanego dźwięku. Zachęcam też do oceny tego filmu. Jeżeli Wam się podoba, proszę o łapkę w górę, jeżeli nie, dajcie łapkę w dół. No i bezwzględnie i nieustannie zachęcam do subskrypcji kanału test hub kropka p l.